Widzowie, dzisiaj będę grał z moim kolegą. Będziemy grać w Blade Ball i będziemy pobijać rekordy, na przykład jak jego, nie wiem. Lecimy. No niestety mój kolega ma tak zepsuty mikrofon i nie może gadać niestety. Ale dobrze, że nagrywam. A właśnie, zostawcie suba i lajka. Czego porobię? Ale łatwo. Mój kolega to jest ten Witek to Pro. Ogólnie zostawcie lajka i suba, jak chcecie kolejny taki odcinek. Wbijaj. A właśnie, mam taki sekret, powiem go na końcu odcinka. Czy ja przegram? Chyba nie. Dobra. Użył Freeza, ale będzie petarda. Uwaga! No petarda była, no nie mógł to zatrzymać. Mój kolega. Oczywiście mam kulkę. O. Nie fart, nie fart, nie fart. Co to jest? Co to było? Nie wiem, czasami bugują się jakieś lagi na Blade Ball. Ogólnie gramy z takimi trochę nie prosami, trochę prosami. Na przykład ma 38 na 68. Ale leci szybko piłka. Nie mogłem tego kliknąć. Ten w myszkę. Dobra, czy mój kolega to porobi? Uwaga, uwaga. No niestety przegraliśmy. Ale mamy jeszcze jedną próbę. Proszę. Udaje mi się to. O nie. Przepraszam, widzowie. Coś mi się stało. Nie mogłem. Oj, dobra, poglądamy. Uwaga, czy mój kolega da radę?
Jest! Dobra, wygramy jednym punktem. Proszę, żeby nam się to udało. Jak nie uda się, no to giniemy. Co jest grane? Bóg! Ej, co to było? Tam wleciała piłka. To się zbugowało. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dawaj. No nie. Teraz muszę sam na niego. Jest! Udało mi się, udało mi się. Jest! Wygraliśmy z kolegą. Rewanż, rewanż. Rewanż, dobra. Czy uda się? Jest! Rewanż! Uhu! Pum! Jak napiszecie jakiś komentarz, to dam wam serduszko po tym. Ale ogólnie będę musiał robić inne rzeczy. Będę musiał jakieś rzeczy do tego odcinka, więc nie wiem, czy mi się uda wszystkie komentarze. No ale postaram się, widzowie. Coś jest? Dobra. Uuu, dawaj, dawaj, dawaj. Jest. Jest. Jeszcze trochę i wygramy. No co jest grane? O. Jeszcze trochę i wygramy. No, jeszcze dwa punkty. Dawaj, dawaj, dawaj. Uuu. No mój kolega umarł. O! Zabiję jednego. I czy zabiję drugiego? Uwaga. Uuu, jest! Z kolegą musimy jeszcze jeden punkt i wygramy. Uwaga. Pokonaj go. Pokonam go. A właśnie, wbijajcie na Kalucha, ma zarąbiste odcinki, nie?
O nie, przegrałem. No, następnym razem wygram. O, jakaś taka SpongeBobowa ta mapa. <laughs> Dobra, mój kolega nie zginął, więc git. <laughs> O, użył Freeza. No nie, nie wiedziałam, że odbije, no. No szkoda. Oglądamy mojego kolegę. Czy da radę? Uwaga, uwaga. Odbije, nie? Odbije, będzie petarda. No, niestety. Jeszcze trochę i się postaramy. Mam nadzieję, że wygramy. Dobra, jeden zabity. O nie, no niestety zginąłem. Nie jestem takim prosem. Ale za to, że nie jestem takim prosem, to jeden like to jedno uderzenie piłki. Ciekawe, ile uderzy piłkę. U, jest, wygraliśmy. Rewanż? Chcą? Wyszli, no. Kurde. O nie, są, są. Nie, jeden jest. Aha. Zagłosuj, no. Dobra, to koniec odcinka. Do widzenia.